Cześć, jestem Kamil, witajcie na moim kanale. Trochę dzisiaj jest taki dzień, Ogólnie wczoraj miał być dzień odpoczynku, ale wczoraj szorowałem te podłogi w domu. Postarałem się posprzątać najlepiej jak potrafię i najlepiej jak się da taki na wpół rozwalony dom. No i dzisiaj w sumie to nic mi się nie chce. Pomyślałem sobie, że mimo że mi się nie chce, powinienem coś zrobić. Zastanowiłem się, co mogę zrobić i w sumie to za bardzo nie ma nic, co mógłbym zrobić. Nie przyszła bateria, a dzisiaj miałem ją zamontować. I w sumie to brakuje mi... <laughs> Sorry, trochę chłodno. W sumie to brakuje mi wszystkiego, co bym potrzebował, żeby zrobić jakieś tam inne rzeczy w domu, więc chyba tak naprawdę pobawię się trochę w sprawy księgowe, a później pojadę na zakupy. Muszę zrobić listę rzeczy, które muszę kupić. Na przykład kolejny regał. Patrzyłem, czy w internecie nie ma taniej tego samego regału i nie, jest 60 zł droższy. Absurd trochę, więc kupię go w sklepie, do tego kupię ościeżnicę, kupię zasłonkę do prysznica. Ze sklepu nie przyjadę prosto do domu, ale jak wrócę do domu, to postaram się to wszystko zamontować, co kupię. A przynajmniej obejrzeć i domyślić się, jak to <laughs> zamontować. No zobaczymy, na spokojnie. Dzisiaj chyba będzie taki bardzo powolny, bardzo spokojny dzień. Raczej telefonem będę nagrywać.
Bez jaj. Wreszcie. Wycieraczki. Hej. Kiciu. Kiciu. Maurycy. Kidul. Jeszcze nie? No dobra, kupiłem to i tam coś. Ze wszystkich rzeczy, które chciałem kupić, było tego dosyć sporo. Kupiłem ościeżnicę, kupiłem piankę, zasłonkę i regał. Ostatni już regał, jaki będę kupować, przynajmniej taką mam nadzieję, bo są dosyć drogie. 140 zł za coś takiego to jest dosyć sporo, moim zdaniem. No tak się stęsknił, ojej. Ech.
Nie nagrywałem nic, warunki są trudne na drogach, jest ślisko, nie ma co się bawić w jakieś nagrywanie w sklepie. Szczerze powiem, że zapomniałem, byłem tak zafiksowany na tym, żeby niczego nie zapomnieć, mimo że miałem listę, to cały czas się bałem, że ją zgubię, że naprawdę nic nie nagrałem, więc nie zdziwię się, jeżeli nie obejrzycie do końca tego filmu, bo dzisiejszy film naprawdę mi nie wyszedł. To będzie chyba tytuł tego filmu. Film mi nie wyszedł. Znaczy, no, nieważne. Co? No co? Cały dzień spałeś pod kołdrą, tak? Tak, taki dobry kocur. Taki dobry kocur. <laughs> No, już obwąchany? Nie, jeszcze? Kontrola. Jeżeli dalej tu jesteście i oglądacie, to przynajmniej macie spoiler tego, co się będzie dziać jutro. Bardzo bym chciał tą ościeżnicę zamontować. To jest ościeżnica regulowana, więc jest środek i są te nakładki takie. Kupiłem 10-centymetrową, jest 10 do 14 centymetrów. To jest taka, jaką mam, biorąc pod uwagę, że mam 7,5 cm profil, dwa razy po 12,5 i 6 mm, co jest ciekawe, bo to jest pół cala, jeżeli chodzi o grubość płyty karton gips, no to razem to daje 10 cm, więc teoretycznie powinniśmy być na minimalnej wielkości. Pan mi w sumie dobrze doradził w sklepie w Castoramie, że lepiej założyć tą ościeżnicę i ewentualny luz wypełnić akrylem, niż założyć ościeżnicę tą rozmiar mniejszą i mieć problem, bo tamto ona też jest do 10 cm, ale podobno to jest takie, że to się tak trzyma na słowo honoru przy tych 10 cm, więc lepiej zrobić w ten sposób. A jutro będę to montować. Mam nadzieję, że obejdzie się bez żadnego docinania, bo teoretycznie otwór na drzwi jest wykonany dokładnie pod tą ościeżnicę i to jest mój błąd, bo powinienem był zrobić otwór pod ościeżnicę stałą, ale źle doczytałem, zrobiłem pod regulowaną, więc niestety musiałem kupić droższą. No i tyle. Tak. Miała dzisiaj przyjść bateria, nie przyszła i to miał być w sumie dzisiejszy film, montaż baterii, ale jeszcze nie została wysłana.
Także tego. Dzisiejszy film mi nie wyszedł. Tak czy inaczej, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że oglądacie do końca. Jeżeli tak, jesteście świetni i dziękuję Wam bardzo za wsparcie. Widzimy się w następnym. Cześć!